Przypuszczam, że plan to będzie E0. Dobrze mówię, czy źle mówię? E0? Bardziej F0 powiedzieć powinienem. No ale o to mi chodziło. <laughs> Okej. 400 metrów nie powinien cię wykryć. 565, ale niskie uszkodzenia. Średnio 700. Aha. Zostałeś, muszę ci powiedzieć, oszukany. Tiger Mouse. 561, dobra. Masz popsuty Hori. Gościu, w tym momencie, co radzę ci, to napisz do Wargamingu czy coś, bo cię oszukali. Jeszcze kalafior teraz, nie no. Serio, masz coś popsute z tym czołgiem. Smutno ci się zrobiło, Zimka, no nie dziwię się. Ta bitwa na S to jest bolesna. <laughs> Trochę bolesna. Szymon, tak, możecie tak zrobić. Nie ma problemu. Nie wiem, czy ta pecha weszła, bo była pod dużym kątem, kurde. Waldku, dzięki bardzo za subika. Siema, Waldek. Jedzie Joch, jedzie Maus. Jak tak patrzę, będziesz się teraz świecił po strzale, bo to jest za mała odległość już. Za blisko niestety. No na szczęście ktoś nie trafił. Ktoś strzelał, ale ktoś też nie trafił.
No stream pewnie do 23, przypuszczam, coś takiego. Bóg wierzy Lewandowskiego. Lewandowski strzelił. Mógłbyś mu dać pechę teraz. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, o! W końcu 847 teraz. Lepsze losowanie. Siema Waldku, witamy cię w 25 miesiącu. Jak tam się czujesz? Pamiętam, że mówiłeś, że będziesz miał nowego członka rodziny niebawem. Ile to jeszcze czasu zostało? 800 uszkodzeń w Mausa. Jeszcze dwa Mausy są do porobienia. I to będzie raczej twój obowiązek je zniszczyć, bo kto inny by je miał zniszczyć? 5,5 tysiąca. 6000 już widziałem, jak to wejdzie. Widziałem to oczami wyobraźni. W wieżyczkę strzelę. Pięknie. Potwierdzenie wpłaty i datę założenia konta, Arkadiusz. Te informacje potrzebuję. Maus zmasakrowany, ale jeszcze jest drugi. Pamiętajmy, że tam jeszcze jest drugi Maus, więc... Ja bym chyba nie atakował. Mówisz, że chcesz pomóc tej piątce. No na maila, no jest napisane. Użyj komendy wykrzyknik gold, nie przeczytałeś. Ale ty mówiłeś, Waldku, o kolejnym członku rodziny. Ostatnio, nie wiem, czy ty pamiętasz, ale pisałeś coś takiego. Jak coś, ja nie piję alkoholu, więc pijany nie byłem wtedy, na pewno. <laughs> Za siebie mogę powiedzieć. Potrzebujemy około 3 strzały, żeby mieć 10 tysięcy. Jeszcze dwa raczej. Jeden nie wystarczy.
No, jeszcze jedna pecha jest potrzebna. Jeszcze jedna. Pantera 2012, dziękuję bardzo za subskrypcję na poziomie pierwszym, siemanko. Jeszcze jest dużo do zrobienia, pokazuje XVM 7000. 7 koła, 7 koła. Masz Jagodę w Plutonie, nie wiem, czy to jest jakiś twój znajomy? Chyba tak, bo ten sam klan, to raczej znasz go. Rakun. Kiedy dycha w tydzień, jak wyjdą czeskie lajty. O, ten strzał AMX-a nie przybliży cię do 10 tysięcy. Musiałbyś w tego fosza strzelić. Na foszu więcej możesz zyskać. Jest fosz? Polski niszczyciel już był, ale nie oglądasz moich live'ów, jak widać. No i mamy 10 tysięcy, jest! Jest 10 tysięcy! Już nie robię dyszek w dobę, panie Kola. Jestem już za stary, mam za słabe zdrowie, żeby takie challenge robić. Trzeba być młodym, mieć 20 lat, a nie prawie 30. Miało się zdrowie, to się robiło. Na twoim miejscu bym nie atakował, jeszcze jest 6 minut do końca. Nie wydaje mi się, że ty masz prawo atakować. Musisz być cierpliwy. Możesz ewentualnie się obrócić na tego Batchata. No, no, no. No, na wocie się mocno straci zdrowie, Michałku. Tak jest, niestety. Kto gra w wota, ten się przekonał, że tutaj to nerwy i tylko nerwy. Nie no, żartuję oczywiście, trochę też przesadzam. Tam będzie bicie na tego fosza, tylko problem jest taki, że nie ma go kto ci podświetlić. Przydałby się teraz jakiś czołg lekki, prawda? A. Batchat padł, fatalna wiadomość dla ciebie.
AMX będzie mógł cię farmić w bok. Kurde. Chyba bym się chciał stąd wycofać na twoim miejscu. Za jak pancera, bo tu mi się nie podoba, co się może stać. A co się może stać? To 9-5 może podjechać tędy. Foch mierzy pewnie stamtąd. AMX z prawej strony. No właśnie, o to mi chodziło, że wezmą cię w ogień krzyżowy. Raczej to przegracie. Nie obraź się, ale nie wierzę za bardzo w was. Może nie, że nie wierzę w ciebie, ale za dużo ich jest. Nie atakuj! Czemu to robisz? <coughs> Czemu ty zaatakowałeś? Zginiesz. Zabiją cię teraz. Koniec. Widzowie, napiszcie, co o tym sądzicie. Proszę, widzowie, skomentujcie tą końcówkę, bo ja nie wytrzymię. Ja po prostu nie wytrzymię. Nie wytrzymam. Co to jest? Co to było w ogóle? No było pięknie, no wszystko było pięknie. Miał pozycję dobrą. W miarę. I nagle... A! Jadę twardo do przodu! Zabijam na śmierć! Wyjechałeś na środek i tylko paf, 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 paf! I do piachu. No nie no. Szkoda, bo naprawdę 12 tysięcy bez problemu. Wystarczyło stać. Albo się nawet cofnąć. Cofnąć się troszeczkę tutaj. Mogłeś, kurde, nawet pomyśleć o takim manewrze, że wiesz, tu. Tak, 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 tak. I nawet tu pojechać. Za skałkę. No naprawdę. Czas jeszcze jest. Dużo czołgów wrogów.
Na pewno miałbym po tej bitwie, no nie obraź się, ale pretensje do siebie, wiesz, o co mi chodzi, że kurna, mogłem jeszcze dużo więcej. Nie twierdzę, że to jest źle. 11 100 to jest kosmos. Tylko po prostu był potencjał i to zdecydowanie na znacznie więcej. Nawet na 13 tysięcy był potencjał. Ale 12 powiedzmy, że tak, no faktycznie łatwo w zasięgu. Także gratuluję, super początek, środek, tylko ta końcówka mnie troszeczkę zasmuciła. Rozumiesz mnie, no, że nie udało się więcej wyciągnąć.